Lecieli do Betlejem pasterze, grając 156 na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Swe ukłony pokorze, Tobie serca owocnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. A to właśnie samo te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Gwiazda, która zabłysła na niebie w dniu narodzin Jezusa, zaprowadziła mędrców do Niego. Gdy o tym myślę, to przychodzi mi takie pragnienie, by też mieć taką gwiazdę, która zaprowadziłaby mnie do Jezusa.
Ciekawe. Nigdy nie słyszałem o tym, żeby ktoś mówił, że do Jezusa przyprowadziła go jakaś gwiazda. Wiem jednak, że jest wiele osób w tym kościele, które odnalazły już Jezusa w swoim życiu. Spytajmy się niektórych z nich, jak to się stało, że odnaleźli drogę do Niego.
A ja zapytam ciocię Marysię. Jaka była twoja ciocia droga do Jezusa? Jakie drogowskazy rozpoznawałaś, za którymi poszłaś?
Od najmłodszych lat uczęszczałam na szkółkę niedzielną i tam słyszałam o Panu Jezusie. Ale takim wielkim drogowskazem i przykładem dla mnie była moja starsza siostra, która często, regularnie czytała Słowo Boże. I to ona mnie zachęcała, żebym też czytała Biblię. I jako nastolatka pierwszą Biblię od niej dostałam i staram się teraz też codziennie ją czytać i według niej, według Słowa Bożego żyć i postępować.
Dziękuję.
Lud, który chodzi w ciemnościach, ujrzy światło wielkie. Nad mieszkańcami krainy mroków zabłyśnie światłość.
Ja spytam mojego taty, co wskazywało drogę do Jezusa. Na co wskazywało drogę do Jezusa.
Synku, od dawna spotykałem ludzi, którzy mieli duże problemy, również ich spotykam, nie wiedzieli, jak mają się zachować, w którym kierunku pójść. Byli po prostu w kropce. I od zawsze też wiedziałem, że po prostu muszę im pomóc. Czuję taką potrzebę, nie wiedząc, skąd to wynika. Kiedy zacząłem słuchać i studiować Pismo, już wtedy się zorientowałem, że jest obok mnie Duch Święty, który właśnie kieruje mnie do Jezusa, wskazuje mi drogę, czyli pomagać ludziom, nie oczekując nic w zamian.
Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. A ja zapytam Franka. Ciekawy jestem, dlaczego szukałeś Jezusa w swoim życiu i jak go znalazłeś?
Uczęszczałem na szkółki niedzielne, teraz uczęszczam do kościoła. Codziennie czytam Pismo Święte i tak odnalazłem go.
O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi.
Chciałbym, by jeszcze wujek Marek opowiedział nam, jak znalazł w swoim życiu Jezusa. Szukamy różnych sposobów, drogowskazów, jak to się dzieje, że ludzie poznają w swoim życiu Jezusa. Opowiedz, wujku, jak to było w twoim życiu.
No więc Maksiu, dla mnie drogowskazy mają konkretne twarze. To są twarze ludzi, którzy przewijali się przez moje życie. Tak od dzieciństwa to byli rodzice na pewno. Potem to były panie ze szkółki niedzielnej, to była pani Marysia, pani Hela. Na pewno to byli różni księża. A teraz co mogę powiedzieć? Teraz to są ludzie, z którymi przychodzi mi tutaj działać, przychodzić razem na spotkania i organizować różne akcje. I to są właśnie te drogowskazy dla mnie.
Bądź żywym drogowskazem, wskazuj innym drogę do Jezusa, lub to przez swoje czyny wypełnione miłością, lub przez swoje przemienione życie, zaskakiwać innych.
które będzie
Mów i zwiastuj o Jezusie. Wy jesteście światłością świata. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będziemy widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za cierpliwość na dowód tego, że Go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Na tym niebie gwiazdeczka świeci.
Na tym niebie gwiazdeczka świeci.
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Co tam wysoko na niebie świeci?
Co tam wysoko na niebie świeci?
To chyba i anioł po niebie leci.
To chyba anioł po niebie leci.
I anioł leci, a za nim gwiazda.
I anioł leci, a za nim gwiazda.
Narodził się największy gazda.
Narodził się największy gazda.
Będzie pasał owce po świecie.
Będzie pasał owce po świecie.
Do Betlejemu zaraz pójdziecie.
Do Betlejemu zaraz pójdziecie.
Tak jak tu stali, se zaśpiewali.
Tak jak tu stali, se zaśpiewali.
Kolęda, kolęda, pójdziemy dalej.
Kolęda, kolęda, pójdziemy dalej.
Poszli po świecie, rozpowiadali.
Poszli po świecie, rozpowiadali.
O narodzeniu w kolęda grali.
O narodzeniu kolęda grali.
I się nie martwcie, że nic nie macie.
I się nie martwcie, że nic nie macie.
Piszczałki weźcie i mu zagrojcie.
Piszczałki weźcie i mu zagrajcie.
Czego byśmy wam tu życzyli?
Czego byśmy wam tu życzyli?
Byście wolę Bożą pełnili.
Byście wolę Bożą pełnili.
Czego byśmy wam tu życzyli?
Czego byśmy wam tu życzyli?
Byście wolę Bożą pełnili.
Byście wolę Bożą pełnili.
Dziękuję wam piyknie, że żech mōg przijechać tutaj z Istebnej, z samiuśkich gōr naszych tutaj, Beskid. Dziękuję wam, Józek.
Moi drodzy, tak naprawdę to wydaje mi się, że często zapominamy, że tymi największymi drogowskazami są właśnie nasze dzieci. Bo przecież ich bezwarunkowa miłość, bezgraniczna wiara i ta piękna nadzieja powinna nam wskazywać drogę. W tym roku, zanim przyjdzie ktoś, na kogo te dzieci zawsze czekają, dzieci ze szkółki przygotowały dla każdego z was taką małą niespodziankę. Robiły to własnoręcznie i właśnie z tym przesłaniem miłości, nadziei, wiary, Bożego prowadzenia i spokojnych świąt dla każdego z was przyjdą teraz i rozdają wam te upominki. A my jako team szkółkowy dziękujemy za to, że mamy te dzieci, że możemy z nimi Bo naprawdę jest to dla nas coś pięknego i całym naszym teamem życzymy Wam również spokojnych i błogosławionych.